Uwaga! Przed obejrzeniem skonsultuj się z kardiologiem. Odcinek w całości wyprodukowany z mięsa.
Dzieci się biją, a ja sześć i pół kilograma farszu na kiełbasę. Trzeba ładnie wymieszać teraz. Schabówka. Ale to taka schabówka, <clears throat> to zaraz wszyscy się pobiją. Ale taka schabówka, że połowa to boczek.
Siemaneczko, wstałem o czwartej trzydzieści, bo budzik źle ustawiłem. Byłem przekonany, że ustawiłem na czwartą, ale coś się gdzieś przekręciło mi. Przyjechałem tutaj o piątej dwie. Mamy piątą trzydzieści sześć i jestem bez najmniejszego puknięcia w kij. Zobaczymy, o której się obudzą ryby i czy dzisiaj się w ogóle obudzą, bo woda wygląda na całkowicie martwą. Teraz na, przeciwne, na przeciwnym brzegu się pojawił jeden pan. Ale czy to coś tutaj się dzisiaj wydarzy, to ja nie jestem przekonany. Jak na razie. Zazwyczaj to no zaraz po przyjeździe coś tam skubało, ta drobnica pływała. Ale też zazwyczaj jestem od godziny szóstej. No to powiedzmy, może... O, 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 coś się dzieje? Słuchajcie. No cóż mogę powiedzieć. Byczek. Mam tutaj takie wiaderko przygotowane specjalnie na nie. Pierwszy już tam sobie pływa. Nie wrzucam do siatki, bo jakby się wypięła siatka czy coś, no to wiecie. Pójdą z powrotem do wody, a ich nie można wypuszczać. Cześć, witajcie w tych oto dziwnych okolicznościach. Rano wstałem i pojechałem na ryby. Potem przyjechałem. Nabiłem kiełbasek z mięsa, które wczoraj przygotowałem. I teraz rozpalam wędzarnię, żeby się zagrzała. Ona jest na razie tak lekko przykryta, ale jak złapię temperaturę, okopci się, to ją odkryję, żeby tam był większy przelot. Kiełbasa w domu się relaksuje na krzesłach, że tak powiem, porozwieszana. Zaraz ją tutaj przyniosę. No może nie zaraz, może za jakieś pół godziny, może godzinę nawet. I będziemy próbować ją podpiekać właśnie w, w tym wynalazku. I ogólnie to jest to kiełbasa zrobiona dwie porcje schabu na jedną porcję boczku. I chodzi o to, że to ma być taka sucha kiełbaska, mocno podsuszona, podpieczona w wędzarni. Zobaczymy, czy to wypali. Jest ona mocno pieprzna, tam jest dużo pieprzu, takiego młotkowego, młotkowego, młotkowanego. Tutaj mam wiśnię przygotowaną do wędzenia w koszu. Tutaj udało się uruchomić pompę, bo ostatnio przestała działać i sobie woda znowu leci. Woda się nawet wyklarowała, chociaż ma taki ten swój siwy nalot, ale ten nalot to jest głównie przez to, że wsypałem kukurydzę i te ryby tam zmąciły tą wodę. Ech, dał sobie radę. No, widać, tam na dnie leży nawet kukurydza.
A na rybkach słabo. Parę małych karpi, takich wiecie, po trzydzieści centymetrów, trzydzieści parę max. Najmniejszy to miał z dwadzieścia pięć w ogóle. Kilka byczków. No nic ciekawego po prostu. Towar jest już w środku. Troszkę mi się najpierw przegrzało, bo do osiemdziesięciu poszło. Ale na otwartym deklu, więc to po prostu nic się tam wielkiego nie wydarzyło, nie? Tylko tyle, że mówię, że skoczyła temperatura na osiemdziesiąt stopni na moment. Przymknąłem drzwi, to teraz spadła do czterdziestu. Ale już przykryłem też deklem. Niech sobie to, wiecie, zaczyna się wędzić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę teraz zaglądał tutaj co chwilkę i sprawdzał, czy po prostu nie poszedł tam za duży ogień. O! Zwracam uwagę na to, że dzisiaj jest sobota, jest mega, mega cicho na osiedlu, a jutro będzie niedziela, będzie huk, kosiarek, pił, wszystkiego. Daję sobie rękę uciąć. Za każdym razem to samo. Rybki pływają. Zaraz chyba rozłożymy basen. Niech ta woda już łapie temperaturę i zobaczymy, jak ten panel będzie nagrzewał. W najbliższym czasie muszę go skalibrować. Zaraz przyniosę drugi termometr, taki, który dobrze na pewno pokazuje i zobaczę, porównam sobie. No i ten drugi ma alarm, więc w razie czego lepiej go zamontować i wiedzieć, kiedy temperatura na przykład przekracza jakąś temper- tam wyznaczoną temperaturę, uruchamia się pipczenie i człowiek wie, że trzeba lecieć, przygasić.
Proszę Państwa, tak oto wygląda kiełbaska. Była na koniec podpiekana do temperatury sześćdziesięciu ośmiu stopni w środku. Zaraz wyjmujemy i przekroimy, zobaczymy, jak to wygląda. No jestem zadowolony na razie. Słuchajcie, tak wygląda w środku po przekrojeniu. To jest taka pieprzna kiełbaska. Znaczy, ten pieprz nie jest jakoś mocno wyczuwalny, ale pod zębem czuć, że tam jest, są te kawałeczki. Tu też jest bardzo dużo majeranku. Przepis znalazłem na blogu Co z mięsa. Kiełbasa schabowa. Zmodyfikowałem go, dorzucając po prostu tutaj tego, tego, tego boczku troszkę, żeby była jednak mimo wszystko tłustsza. Ona jeszcze mi się nie, nie związała tak do końca, nie zastygła, ale już jest super. Jedyne, co zauważyłem, to to, że była cały czas bardzo sucha, taka szeleszcząca, a w momencie, kiedy ja podbiłem tą temperaturę, kiedy zacząłem ją tak dopiekać, to ona zrobiła się taka, tutaj widać, tłusta z wierzchu, świecąca. Po prostu puściła delikatnie ten tłuszcz. Ale nie jest parzona, jest po prostu tylko podpieczona i wydaje mi się, że teraz będę właśnie tak robił. Czy to na grilla, czy to do kanapek, czy to tak do zjedzenia. No, zjadłem jedną sztukę, nie ukrywam, z sąsiadem na spółę oczywiście. Przetestowaliśmy jeszcze taką ciepłą. No, jest dobra, jest dobrze. Ale nie mogę się doczekać, żeby ją spróbować jutro rano, kiedy ją tak, wiecie, zetnie dobrze.